Siema, pewnie znasz zapach mokrego miasta, lodowaty asfalt i kroki odbite na posadzkach. Jestem tu od dawna i wiesz, w sumie nic nowego, w żyłach płynie mi rap. Poza tym nie mam niczego.
Siema ludziska, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest ze mną Zinux. <laughs>
Hejo.
Tak, i mamy dla was do zapowiedzenia eventy, które się odbędą za tydzień. W sobotę, tak? W sobotę się odbędą.
Sobota.
Dokładna godzina będzie jeszcze w opisie, ponieważ jeszcze nie wiemy, o której to godzince zorganizujemy. Będzie masa nagród do wygrania, rangi i tak dalej. Myślę, że wam się spodoba. I Zinux, <laughs> powiedz coś na temat.
No to tak, na początku zaczynamy eventem OX, czyli prawda fałsz, my zadajemy wam pytania, wy musicie stanąć na odpowiednie pole, bo każdy to zna. No więc to jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą będzie parkour, a trzecią się wymyśli, albo to będzie jakieś PvP, albo nie wiem, jakieś szukanie skrzynek, czy coś takiego.
Tak.
No i do wygrania będą super VIPy oraz nagrody w postaci setów lub różnych innych itemków.
No. No, więc zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na evencik. Mam nadzieję, że tak z 200 osób będzie. <laughs> Albo więcej. No, jak będzie dużo osób, to eventy będą częściej, więc wbijajcie. Tak? I to chyba było na tyle. O, Zinux się <laughs> ukazał.
Odkonił.
<laughs> Już nie jest koniem. Nie bij mnie! <laughs> Przestań. Bo mnie nie będzie koń lubił. Dobra. Dobra, więc żegnamy się z Zinuxem i zapraszamy na evencik.
Cześć!
Cześć! Siemanko ludziska, po raz kolejny, jak już przed chwilą słyszeliście, zapowiedzieliśmy z Zinuxem evenciki. Zapraszamy bardzo serdecznie, myślę, że będzie się działo, będzie naprawdę dużo ciekawych rzeczy do wygrania. Czym więcej osób, tym wiadomo, będzie to bardziej motywowało wszystkich z administracji do organizowania większej liczby eventów, więc to też tylko zależy od was. Tak więc, jak widzicie, powróciłam na corepvp. No, stęskniłam się za tym serwerem i sobie będę tutaj grać. Może nie tyle, żeby tam topkę wbijać i tak dalej. Ta edycja już dość dawno wystartowała, więc raczej szans nie mam. Mam 20 zabójstw jak na razie. <laughs> Szalona jestem, nie? Co tu wam powiedzieć? Mam tam permisje takie, co ma MVP, dlatego mam też set. W końcu Zinux się zlitował i mi to dał, ponieważ wcześniej no youtuber nic nie miał. <laughs> O, Niko. Dobra. Dobra, no i myślę, że możemy lecieć teraz sobie, tutaj mam secik na zmianę. Gram od wczoraj, od przedwczoraj, to znaczy wczoraj nie grałam, ale no. Oj, złapałam kogoś itemki, jak...
Dobra, no to możemy się tepnąć, w ogóle nie znam tutaj żadnych żadnych warpów nie znam, dlatego też tak się tepam przez to w losowe, w ogóle nie wiem, gdzie są skrzyneczki, więc też razem możemy je odkryć. To znaczy niektóre tam koledzy pokazali, ale to wiecie, mapka jest naprawdę bardzo fajna, bardzo mi się podoba ta mapka. Taka inna niż wszystkie wcześniej co były. Tutaj, o jest, akurat trafiłam na butelki z expem, najsowo. Tutaj możemy zwiększyć, ponieważ nie mam. Dobra. Lecimy tutaj, może kogoś znajdziemy. Jak coś, jak nie będzie się nic działo, to będę przyspieszać, wiecie jak to wszystko wygląda zazwyczaj. Jest mi tak <laughs> zimno teraz, się trzęsę po prostu. Chyba 5 stopni w ogóle u mnie. A coś ludu nie ma. O, mamy tutaj jakiegoś typeczka. Pierwszy będzie na odcinku nagrany. O, chyba się wylogował. Na hita go ściągnąłem, co się dzieje? <laughs> Co to było? Dobra, to tutaj jakieś tam śmieci, tutaj nic nie ma. Tutaj, o, mamy diamenciki. Super ekstra, będzie można naprawiać sety. Tutaj mamy, no nic tutaj nie ma. Diamenciki. Do następnego odcinka myślę, że sobie wezmę kogoś po prostu z serwera, kto będzie akurat podczas kiedy będę nagrywać. Żeby było ciekawiej po prostu. Albo jeszcze w tym odcinku może kogoś wyciągnę. No a teraz tylko jeszcze parę rzeczy zapowiem wam, w sensie powiem tak. TeamSpeak jest podczas budowy, ponieważ jestem po prostu nieogarnięta i usunęłam przez przypadek cały wcześniejszy TeamSpeak. I muszę od początku wszystko ranki robić i tak dalej, więc na razie jest hasło założone na TeamSpeaka. O, mamy jakiegoś typka. Może będzie diaksowy. Kto to? Niko. Dobra. Dobra. Tak więc właśnie, serwer jest w budowie. O, gonimy typeczka. Ten chyba też jest odpalony, jak widzieliście, lata mu głowa właśnie. Odpalony.
Muszę trochę skilla, wiecie, wrócić do wcześniejszej formy, bo nie klepanie się przez jakiś, nie wiem, miesiąc, jak nie więcej, to jest naprawdę duża przerwa, no i trochę się wychodzi z formy, z wprawy, ale jak widzicie, cheaterów jest dość sporo, chociaż i tak na bieżąco banują. No i tak, co tu jeszcze więcej powiedzieć? Serwer buduje cały czas, jest podczas budowy, więc na razie tam jakby go nie ma, więc no, będzie inna IP, w ogóle będzie inaczej, wszystko na czym innym polegać. Myślę, że to z zapowiedzi to by było tyle. Boże, co się dzieje? Tu latam jak szalona po prostu. Dobra. I zaraz myślę, że zrobimy cięcie i weźmiemy sobie kogoś do nagrywania. Tak więc wracamy za sekundkę.